Zaczynamy przygodę ze swanecką pętlą. Planujemy przejechać ją całą, chociaż od rana nieprzerwanie pada deszcz. To niezwykle obrazowa, ale dość ekstremalna górska trasa z Mesti przez Użguli do Lenteki. Liczy sobie niecałe 117 km, lecz przejazd nią może potrwać wiele godzin, gdyż stan drogi jest silnie uzależniony od panujących warunków pogodowych. Pierwsze wyzwanie to pokonanie 700-metrowego przewyższenia do wioski Użguli. Trzeba pokonać grząskie, gliniaste podłoża, skalne osuwiska, brody po wodospadach oraz przeciskać się na skalnych półkach, często wąskich zaledwie na szerokość jednego pojazdu, a zawieszonych wysoko nad wzburzoną wodą rzeki Enguri. No i utknęliśmy w Użguli. Tada. cały dzień. Dziw, że się przedostaliśmy naszym samochodem który nie ma napędu na cztery koła jazda dalej nie wchodzi w grę bo trasa jest jeszcze trudniejsza i gorzej utrzymana a powrót w tej pogodzie niemożliwy musimy przeczekać deszcz i próbować jutro zjechać tak wyglądają wezbrane gąskie nie. Klipnej ścieżce. leżące na wysokości 2078 metrów nad poziomem morza, jest wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO i należy do jednych z najwyżej położonych w Europie, zamieszkiwanych stale przez cały rok, siedzib ludzkich. A my stoimy tutaj. 2080 metrów. W samochodzie zdecydowanie cieplej niż na zewnątrz, gdzie jest 8 stopni. Jeżeli ktoś myślał, że jazda powrotna w dół z Urguli do dzięki względnie wyschniętej i oczyszczonej ze skalnych zwałów na nawierzchni będzie łatwa i przyjemna, to się pomylił. Wczorajsze całodobowe opady deszczu pozostawiły jeszcze nieco atrakcji na drodze. Widziałeś, że mi spalało, spadało, spadało. thank no!